Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony K B sto dwadzieścia osiem P L, to jest odcinek już czwarty z Half-Life'a. W tym odcinku chapter We've Got Hostiles, czyli mamy wrogów czy jakoś tak, więc jesteśmy teraz w High Security Storage Facility, czyli jakiś magazyn. I wnioskując po tym, co słyszeliśmy od ludzi w poprzednim chapterze, to tutaj jest, jesteśmy już na powierzchni. Wystarczy, że przejdziemy przez ten magazyn, znajdziemy jakąś windę i jesteśmy na powierzchni. E, ponoć ma też przybyć jakaś pomoc, więc może ich tutaj znajdziemy. Dobra, więc idziemy.
Sake, open the silo door! They're coming for us! It's our only way out!
Ojej.
Oh my God, we're doomed!
No i tutaj widać, że są jakieś miny, które wybuchają po kontakcie z niebieskim laserem i... Oj. A więc kontynuujemy naszą podróż. Dobra, niebieskie lasery są złe, bo to są miny. Zobaczmy, co robią czerwone lasery. U, wieżyczka, jakaś wież-, wieżyczka. A trzeba, trzeba ciepnąć tam granat. Kurde, dobra. Tylko, okej. Gdzie? Dobra, załatwiłem. I tutaj mamy zwłoki jakiegoś żołnierza, czyli chyba to jest ta nasza wcześniej wspomniana pomoc. Więc zobaczmy. I mamy jakąś broń. Jest to pistolet maszynowy M P trzy, M P pięć. Yy, niemieckiej produkcji. Tutaj dam nazwę i konkretny model, jaki to jest, bo wyprodukowali tego sporo tysięcy. I tak. Yy, ta, ta broń ma, yy, jakby to powiedzieć, używa tego samego pocisku, czyli dziewięć milimetrów, co pistolet, więc amunicję do tej broni znajdziemy bardzo, ale to bardzo często. Więc chyba po tym wnioskując, będzie to nasz główny koń roboczy przez tą całą grę. I jeżeli chodzi o drugi tryb strzału, to słyszymy kliknięcie, więc znaczy, że komora jest pusta. Musimy zdobyć specjalną amunicję, która jest, którą zdobędziemy chyba w następnym lub w następnym, w następnym chapterze, ale dobra, zmierzamy dalej. Dobra, sprawdźmy, jak się sprawuje. Elegancko. W przypadku ognia zniszcz szybę. Idziemy ostrożnie. Zapiszę sobie. Myk. I tutaj. I tak, jesteśmy w jakiejś stołówce. Ła! Masz. I tyle w sumie. O, jakieś pociski. Tyle w sumie. Dobra, i tutaj yy, troszeczkę poza tą grą, ale w tym oto miejscu zakończyliśmy. Znaczy, był ostatni, był koniec ostatniego odcinka z niedokończonej starej serii z Half-Life'a. No i w sumie tyle. Dobra, ale w tej serii kontynuujemy. I tak, jakoś się zrobiło troszeczkę spokojniej.
Troszeczkę spokojnie, to mam dla was takie, jakby to powiedzieć, ogłoszenia parafialne. E, więc tak, po pierwsze mam zamiar troszeczkę przystopować z tą serią i, zacząć, i będę nagrywał inne. E, nie spodziewajcie się, że... To znaczy nie, nie, że będę kończył tą serię czy coś, po prostu nie spodziewajcie się, że będzie pięć odcinków pod rząd tej serii. Daję max trzy, max, max dwa, trzy odcinki i kolejną, jakby to powiedzieć, e, słabą rzeczą będzie, że no troszeczkę będę musiał przystopowa-, przystopować z częstotliwością wrzucania tych odcinków. Z powodu tego, no i że jest szkoła, no i spodziewajcie się, że będzie jakaś przerwa, tydzień bądź dwa tygodnie przerwy od tego odcinka do następnego odcinka. Ale spokojnie, to nic nie jest, nic mi się nie dzieje, po prostu, po prostu sprawy prywatne, które nie są aż tak tragiczne. Cholera. A, gincie. No i tu trzeba być ostro... I tutaj jest jakiś... Tutaj jest... Tu trzeba być ostrożnym. Bo tutaj jest woda, tutaj jest mokra podłoga, nie? Tutaj prowadzi do e, szybu, który, bez windy. I tutaj są lasery z wieżyczkami, ale też można to inaczej zobaczyć. Zrobić, czyli po prostu na pełnej, na pełnej po prostu elegancko. Dobra. To żeby was
With my brains and your brawn, we'll make it.
troszeczkę odsunąć, bo tam...
Have I been that much of a burden?
Dobra, tu i, i tu, tu.
Let's go.
Hopl, hopla.
I'll wait.
Dobra, odsunę ich, żeby no po prostu nie było problemu z tym. I widzimy tutaj gościa w garniturze. O, czekajcie. Patrzcie na to. On jest kuloodporny. Dobra, <laughs> taki... Zrobiłem to, bo pewnie byście mi się pytali, jak... Co, co się stanie, jak go zaszczeli, strzel, byśmy strzelali, nie? Dobra. Idziemy. Tutaj, tutaj, wszystko jest elegancko.
Rescued at last, thank God you're here.
Eee, co? Ła. No i co tutaj się wydarzyło? Eee, przybył żołnierz i zastrzelił naukowca, więc wnioskując po tym, rząd postanowił nie tylko zabić wszystkich kosmitów, ale też świadków. Jako iż my uczestniczyliśmy w tym, e, jakby to powiedzieć, no, jako już jesteśmy pracownikami tej oto placówki, to też jesteśmy świadkami, więc no, wojsko nie chce nas też uciszyć, więc pozostaje nam to, co robiliśmy w poprzednich odcinkach, czyli walka. Tym razem zamiast, tym razem z żołnierzami zamiast z kosmitami, więc idziemy.
W tle leci muzyczka. No i tak, po dość... Yy... Cholera mi H P wyzerowali. Jest ten naukowiec? Czekajcie. Czy to mnie kwalifikuje do...
Glad this should make you feel better.
O właśnie, naukowcy mogą nas leczyć, jeżeli mają powyżej pięćdziesięciu H P.
Well,
Dobra. Sobie tu zostań. A my się dalej przebijamy przez y, plutony. Czy bardziej drużynę żołnierzy, którzy są gotowi nas zabić. Sądzę, że po tym, co tutaj odwalamy, to jeszcze bardziej są gotowi nas zabić. No i tak, ta sekcja również ono zach- zachęca do używania pistoletu maszynowego, ponieważ no, żołnierze dropią amunicję do tego jak szaleni. Dobra, więc teraz musimy wziąć granat i lecisz.
Ła. Ła, ła, ła. dwadzieścia. Ła, ła, ła. Gdzie on jest? Jesteś? A, a tam jest, dobra. Dobra, jest padł. Co mi tak wyzerowali H P? Nie wiem. Gr jakby, jak wcześniej mówię, gram na normalu, nie zmieniałem poziomu trudności. Myślę, że przez, ten, przez to pechowe, jakby to powiedzieć, dla mnie pechowe, dla niego tra szczęśliwe trafienie wybuchowe beczki, mam taki oto problem. Wyjście na powierzchnię. No i tu nic nie ma. I gdzie my jesteśmy? Eee, jest Surface Access. Wejście na powierzchnię, czyli jak wcześniej mówiłem, yy, znajdziemy jakąś windę i wejdziemy i dostajemy się na powierzchnię. Więc wchodzimy i odpalamy. Ciekawe, ciekawe czy tam będą żołnierze. Słyszę jakiś śmigłowiec, więc to oznacza, że są. O. Spróbujemy walczyć z nimi. Dobra, idziemy. Oj. Dobra, więc niestety nasz plan z wejściem na górę się nie powiódł i no. Zostajemy tutaj. Zostajemy uwięzieni na powierzchnię. Z powodu tego, iż no wojsko kompletnie przejęło, powie przejęło powierzchnię i naprawdę. Albo musimy jakąś... Naprawdę, albo musimy być nieśmiertelni, albo jak mieć jakąś dokokszoną broń.
No i słyszymy dialog między żołnierzami. Jeden mówi, że zabił e, dwunastu naukowców i żaden z nich nie próbował stawiać oporu. I że to się. Zawsze, skoro zabił dwunastu, to musi zabić jeszcze. To zawsze musi... Co jest po dwunastu? trzynaście. I kto będzie tym trzynastym numerem? No na pewno nie my. Czekajcie. Kurde, chciałem bardzo dobrą te tekst zapodać, musiałem strzelbę przeładować. Dobra. Lecisz. Ty lecisz tu. Tamten uciekł. Gdzie on jest? A, tam jest. A, my tu byliśmy wcześniej. Widać, że wojsko zaczęło się coraz głębiej, coraz głębiej zmierzać w głąb placówki. Skoro, no, w sumie to robi sens, skoro przejęli powierzchnię, to czemu nie przejąć ee, niższych poziomów? A może znajdą jakieś informacje, dlaczego to właśnie, co tu jest, co, dlaczego zostali wysłani. O, tutaj mam jakąś skryteczkę. Zobaczmy, co tu jest. Bateryjki i amunicja. Dobra. H P nam się napełnia. Gdzie to jest? O. Co oni się tak respią? Idziemy do kolejnego... Do kolejnego szybu. Ogólnie te szyby, te dwa pierwsze są opcjonalne. Po prostu to są takie skrytki z amunicją, apteczkami itp. itd. Ostatni na dole jest, jakby to powiedzieć, ważny.
No idea what is going on. Do you? Why are you asking me?
No i tutaj, ma, tutaj mamy amunicję ze strzelbą i po prostu naukowców, czyli nic ciekawego. Tutaj jest szyb, do którego powinniśmy wejść. Idziemy, idziemy, idziemy przez ciemność. Jak wcześniej mówiłem, Half-Life to pięćdziesiąt pół życia przez szyby. To, to było nawiązanie do tytułu gry. No i tak, mamy tu... Zobaczmy najpierw w górę, gdzie to prowadzi. To prowadzi do jakiegoś ślepego końca i mi się wydaje, że wróciliśmy na początek. Jesteśmy w tym pomieszczeniu, gdzie zombie wciągnął strażnika.
Well, so much for the government. Their idea of containment is to kill everyone associated with the project. Judging from your hazard suit, I'd say you were part of what went wrong.
Isn't that right? Now look, if anyone can end this catastrophe, it's the science team in the Lambda complex at the opposite end of the base. With the transit system out, I couldn't tell you how to get there. But there's an old decommissioned rail system somewhere through here, beyond the silo complex. If you can make it through the rocket test labs, you might be able to worm your way through the old tunnels to track down whatever's left of the Lambda team. You can trust them. You can trust all of us. Good luck.
No i ten naukowiec dał nam główny cel, który będziemy, em, jakby to powiedzieć, wykonywać przez większość tej gry, czyli dostanie się do kompleksu Lambda, ponieważ no jak widzimy, rząd nam nie pomógł, ale są, jakby to powiedzieć, łebcy, łebscy, no po prostu bardzo, bardzo mądrzy ludzie tam, którzy według tego naukowca powinni zakończyć tą katastrofę. I tak, y, co, i tak, zanim się dostaniemy, no musimy wpierw otworzyć te oto drzwi do silosu i znaleźć jakiś y, stary system kolejowy, który znajduje się gdzieś tam pod tym silosem, żeby zacząć pro-, podróż, nie? Więc tak, odpalamy silos i zmierzamy. Witam was w krótkiej dogrywce, jak pominąć całkowicie chapter We Got Hostiles. I tak, y, pierwszą rzeczą musicie mieć zapis. Nie możecie zapisywać tego na tej samej mapie, na której planujecie zrobić skipa. Możecie zapisać na mapie przed, w tym przypadku, w moim przypadku jest to winda w poprzedni, na poprzedniej mapie, yy, czyli na końcówce Office Complex. Więc tak, jak to zrobić?
For God's sake, open the silo door!
Po prostu masujecie E
They're cut! Of all things, that with my brains and... Oh my God, we're doomed!
i no, teraz dopychacie tutaj, żeby otworzył i go zabijacie. No i macie. I,
Well, so much for the government. Their idea of containment is to kill everyone associated with the project.
i tak, e, dlatego go zabiliście, żebyście się nie zamknęli, bo te drzwi się zamykają.
Judging from your hazard suit, I'd say you were part of what went wrong. Isn't that right?
I tak, słyszymy tego dialog naukowca, który tutaj powinien być, ale go nie ma.
Now look, if anyone can end this catastrophe, it's the science team in the Lambda complex at the opposite end of the base.
Sądzę, że po prostu...
With the transit system out, I couldn't tell you how to get there.
Czekajcie.
But there's an old decommissioned rail system somewhere through here, beyond the silo complex.
Aha, gdzieś tam powinien być gdzieś tutaj trigger, który go tutaj pojawia, ale dobra.
If you can make it through the rocket test labs, you might be able to worm your way through the old...
To jest na tyle skipa. I, i tak, to jest na tyle z tego odcinka. No wiem, troszeczkę mało gadałem, troszeczkę mało zostało nam ujawnione. No, po prostu, no po prostu ten chapter to czysta akcja, strzelanie do, do żołnierzy. Ogólnie w tej grze są chaptery z czystą akcją i fabery, chaptery, które ujawniają nam ząbka fabuły. Ten chapter jest jednym z nich. Według mnie bardzo dobry chapter. Przyjemnie mi się grało, jak, jak i nagrywało. Myślę, że wam się przyjemnie też to oglądało. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, jeżeli nie, to w dół. A ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku z Half-Life'a jeden bądź z innej gry, jak wcześniej mówiłem, gdzie będziemy No w sumie, gdzie będziemy zmierzać przez jakiś silos. Dobra, na razie.